W ciągu ostatnich kilku lat w Kluczborku prowadzono wiele bardzo ciekawych i ważnych inwestycji, które nie tylko zmieniły oblicze miasta, ale też ułatwiły życie jego mieszkańcom, a dzięki programowi rewitalizacji Kluczborka zmiany te są bardzo widoczne. Jednak rok 2019 był dla gminy niezwykle intensywny w kontekście prowadzonych działań, o których mówi Jarosław Kielar, burmistrz Kluczborka.
Szanowni mieszkańcy, rok 2019 to rok inwestycji w gminie Kluczbork. Stoimy przed jedną z najbardziej wyczekiwanych, czyli kładką nad zbiornikiem. Do naszego zbiornika dociera też nowo wybudowana ścieżka rowerowa wraz z parkingiem. Ścieżek tych w Kluczborku wybudowaliśmy kilka. Oprócz tej inwestycji wybudowaliśmy małe boisko lekkoatletyczne przy szkole numer 2, jak również przeprowadziliśmy remont boiska przy szkole podstawowej numer 5. Cieszy nas, że w Kluczborku również wyremontowano wiele dróg, jak również przy licznym udziale mieszkańców przeprowadziliśmy rewitalizację wielu budynków. Mam nadzieję, że samo miasto, jak i wieś, teren wiejski jest tym miejscem, w którym również toczą się inwestycje. Zrobiliśmy oczyszczalnie przydomowe w Błazanach, jak również wyremontowaliśmy świetlicę w Łowkowicach. Rok 2019 to rok prac nad obwodnicą, jak również rewitalizacją Fampry. To jest rok kolejny, gdyż w 2020 te inwestycje zostaną ukończone. To jest tylko cząstka naszych inwestycji. Mam nadzieję, że te inwestycje, które zostały już ukończone, cieszą naszych mieszkańców. A rok 2020 będzie rokiem, w którym dokończymy obwodnicę Kluczborka, jak również rewitalizację Fampry.
Kładka nad zbiornikiem Kluczbork miała być wybudowana jeszcze w roku 2018, jednak firma, która złożyła najkorzystniejszą ofertę w pierwszym przetargu, w ostatniej chwili nawet nie przystąpiła do prac budowlanych. Również drugi przetarg na jej budowę nie przyniósł rozstrzygnięcia i dopiero za trzecim razem udało się wyłonić wykonawcę. Kładkę ostatecznie oddano do użytku w połowie wakacji, dzięki czemu zarówno piesi, jak i rowerzyści mogli z niej korzystać także w letnie dni.
Od samego początku stała się ona jednym z ulubionych celów spacerów czy wycieczek. Nowa przeprawa ma konstrukcję metalowo-drewnianą, a jej długość to 42 metry, szerokość 3,5 metra, natomiast wysokość wynosi 4,5 metra. Nad nową kładkę można dojechać lub dojść równie nową ścieżką pieszo-rowerową, której budowa zakończyła się w pierwszej połowie minionego roku. Zaczyna się ona przy ulicy Katowickiej, niedaleko za stacją paliw, i dociera aż na wał wokół zbiornika, gdzie łączy się z istniejącą już wcześniej ścieżką. Dzięki tej inwestycji ułatwiony został dojazd do jednej z największych atrakcji turystycznych naszej gminy, a także ulubionego miejsca relaksu i odpoczynku kluczborczan. Długość nowej ścieżki wynosi nieco ponad 1800 metrów i teraz można szybko, bezpiecznie i w pięknych okolicznościach przyrody dojechać nad nasz zbiornik. Dla tych, którzy nad zbiornik wybierają się samochodami, również przygotowano nową inwestycję. Jest nią wyremontowany parking na 60 samochodów. Oprócz tego postawiono także wiatę, pod którą jest miejsce na 20 rowerów. Funkcjonalny i estetyczny parking jest ulokowany tuż przy wejściu na plażę. Sieć dróżek rowerowych w naszej gminie poszerzyła się o nową ścieżkę pieszo-rowerową biegnącą wzdłuż ulicy Fabrycznej i Sikorskiego. Kwestie związane m.in. z własnością gruntów spowodowały jej dość nietypowy przebieg, ale najważniejsze, że oddana do użytku w połowie 2019 roku ścieżka znacząco podwyższyła bezpieczeństwo i komfort dla rowerzystów i pieszych. Wzdłuż tychże ulic dokonaliśmy także nasadzeń nowych drzew, dzięki czemu z nawiązką uzupełniliśmy drzewostan w tym rejonie. Nowe drzewa pojawiły się także wzdłuż ulic Jagiellońskiej, Jana Pawła II, Sienkiewicza oraz przy drodze krajowej nr 42 w kierunku strefy ekonomicznej. Te działania wraz z gminnym programem dofinansowań do wymiany starych kotłów na ogrzewanie proekologiczne powodują, że ziemia kluczborska staje się jeszcze bardziej zielonym i przyjaznym miejscem.
Z początkiem lipca 2019 roku rozpoczęliśmy gruntowny remont ulicy Powstańców Śląskich wraz z ulicą Różaną. Oprócz nowej nawierzchni i chodników pojawiło się też nowe oświetlenie. Całość inwestycji pochłonęła ponad 2 200 000 złotych, ale dzięki wsparciu ze środków z Funduszu Dróg Lokalnych nasz wkład wyniósł połowę tej kwoty. Inwestycja zakończyła się we wrześniu, dzięki czemu do minimum udało się wyeliminować uciążliwości dla mieszkańców. Kolejną bardzo ważną inwestycją roku 2019 była rewitalizacja Parku Dzierżona. Na realizację zadania gmina pozyskała dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Opolskiego. Dzięki tej inwestycji powstały nowe, bezpieczne i wygodne chodniki, choć w większości poprowadzono je śladem poprzednich ścieżek. Jednak najważniejsze było odnowienie terenów zielonych. Posadzono tam bardzo dużo nowych krzewów i bylin oraz drzewa. Park Dzierżona został odświeżony i zyskał nowe oblicze. Odsłonięto jego największe walory oraz wyeksponowano pomnik księdza Jana Dzierżona, postaci niezwykle zasłużonej dla ziemi kluczborskiej. Co równie istotne, park stał się miejscem bardziej przyjaznym dla wszystkich mieszkańców i wraz z placem zabaw oraz nową ścieżką rowerową już jest jednym z najbardziej urokliwych zakątków miasta. Całkowity koszt tej inwestycji to blisko 800 tysięcy złotych. A do parku możemy dotrzeć wyremontowaną alejką wodną. Blisko 700 metrów ścieżki pieszo-rowerowej to kolejna inwestycja ułatwiająca komunikację rowerową w mieście, a nadto stanowi bardzo ważny szlak komunikacyjny dla osób niezmotoryzowanych. Walory estetyczne tej alei jeszcze bardziej zachęcają do aktywnego wypoczynku i korzystania z dostępnych udogodnień.
Skoro mówimy o udogodnieniach, to są one potrzebne również na cmentarzu komunalnym i również w roku 2019 kontynuowaliśmy program budowy alejek. W poprzednim roku wybudowaliśmy około 400 metrów kwadratowych nowych ścieżek, zarówno na nowej, jak i na zabytkowej części kluczborskiej nekropolii. Inwestycja ta jest bardzo potrzebna i z całą pewnością ułatwi poruszanie się po cmentarzu. W poprzednim roku gmina Kluczbork wydała około 1 000 000 złotych na remonty w placówkach oświatowych. W czasie wakacji, w zasadzie w każdej szkole i w każdym przedszkolu, przeprowadzono remonty. Jednym z najbardziej widocznych efektów tych prac jest remont boiska ze sztuczną nawierzchnią przy szkole nr 5, z którego chętnie korzystają dzieci i młodzież. Inne zadania polegały głównie na malowaniu ścian, wymianie posadzek lub wykładzin, wyposażeniu placów zabaw, remoncie kuchni, remoncie dachu, wymianie okien, zakupie sprzętu oraz innych większych lub mniejszych pracach remontowych. Zamknięcie przejścia przez teren zakładu PKP Cargo Tabor stało się impulsem do uruchomienia przy współpracy z powiatowym PKS-em linii autobusowej, która połączyłaby osiedle przy zakładach Famak z centrum miasta i osiedlem Wiśniowym w Gotartowie. W ten sposób powstała komunikacja gminna, a wielu mieszkańców uzyskało łatwy i wygodny środek komunikacji zapewniający dzieciom, młodzieży i pozostałym mieszkańcom dotarcie do szkół, pracy i wszelkich innych instytucji. Z czasem linia ta została wydłużona i niektóre kursy prowadzą przez Krasków aż do Ligoty Dolnej. Dla wielu mieszkańców uruchomienie komunikacji gminnej stało się ważnym elementem ułatwiającym codzienne czynności. Z całą pewnością będzie ona kontynuowana, a jeśli znajdziemy odpowiednie środki, to postaramy się ją rozbudowywać. Remontu doczekał się także dach na hali OSIR. Pokrycie dachowe na budynku postawionym blisko 20 lat temu niestety było nieszczelne, co powodowało, że woda przedostawała się do wnętrza hali. Jednak udało nam się przeprowadzić niezbędny remont, dzięki czemu sam budynek został zabezpieczony, a zajęcia wewnątrz mogą przebiegać bez przeszkód.
Kolejną inwestycją w infrastrukturę sportową jest Kluczborskie Centrum Lekkoatletyczne wybudowane w ramach Kluczborskiego Budżetu Obywatelskiego. Dobry pomysł przedstawiony przez Kluczborską Grupę Biegową oraz znaczne poparcie mieszkańców podczas głosowania zaowocowały powstaniem KCL, na którym znajdziemy m.in. bieżnię o długości 250 metrów, tor do sprintów o długości 80 metrów, rozbieg do rzutu oszczepem czy koło do pchnięcia kulą. Sama nawierzchnia jest wykonana z mączki ceglanej, a zastosowane materiały pozwalają mieć nadzieję na wieloletnie użytkowanie. Przy okazji budowy postanowiliśmy również wyremontować płytę boiska. Dzięki temu powstała instalacja nawadniająca oraz oświetleniowa, a sama płyta zyskała nową, równą nawierzchnię trawiastą. Razem ze znajdującym się obok orlikiem i placem zabaw jest to doskonałe miejsce do treningów i rekreacji. Inną inwestycją, która uzyskała poparcie mieszkańców w ramach Kluczborskiego Budżetu Obywatelskiego, była budowa parkingu przy ulicy Cybisa. Dzięki temu powstało 14 nowych miejsc parkingowych, które jak widać były bardzo potrzebne w tym miejscu. Wiele sił i środków inwestujemy, aby nasze miasto stawało się coraz piękniejsze, a jednym z najważniejszych elementów jest program dofinansowań do remontów budynków znajdujących się w ewidencji lub rejestrze zabytków. W poprzednim roku przeznaczyliśmy na ten cel z budżetu gminy aż 320 tysięcy złotych, dzięki czemu udało się wyremontować 18 budynków. Piękne elewacje i odnowione dachy to najważniejsze efekty tych działań, co pokazuje, że współpraca między gminą a wspólnotami mieszkaniowymi układa się dobrze i przynosi korzyści całej gminie. Wiemy jednak, jak wiele jest jeszcze do zrobienia, dlatego program ten będzie kontynuowany w kolejnych latach. Jednak ziemia kluczborska to nie tylko miasto, ale też 23 sołectwa, w których co roku prowadzone są różne inwestycje. Tutaj chcemy Państwu przedstawić jedynie kilka z nich. W Kuniowie oddaliśmy do użytku nową ścieżkę rowerową, którą mieszkańcy tego sołectwa mogą bezpiecznie, szybko i wygodnie dojechać do Kluczborka. Długość nowej ścieżki to 630 metrów, ale pozwala ona ominąć ruchliwą drogę krajową i razem z innymi już zbudowanymi i projektowanymi ścieżkami pozwoli na stworzenie całej sieci dróg rowerowych oplatających Kluczbork i najbliższe okolice. W Kłoniowie zainstalowaliśmy nowe oświetlenie uliczne, które znacząco wpływa na wzrost bezpieczeństwa. Natomiast na boisku miejscowego LZS-u zamontowaliśmy nowe piłkochwyty. Podobne piłkochwyty zainstalowano także na boiskach w Kujakowicach i Ligocie Dolnej, co znacząco ułatwia treningi i prowadzenie meczów piłkarskich. Jedną z najważniejszych inwestycji na terenach wiejskich naszej gminy był remont sali w Łowkowicach. Odnowiony wygląd zewnętrzny oraz pięknie wyremontowane wnętrze wraz z wszystkimi instalacjami i infrastrukturą zachęcają do tego, aby twórczo korzystać z sali wiejskiej, która ma być centrum łączącym społeczność sołectwa, dającym też możliwość realizacji wielu przedsięwzięć. Najważniejszą inwestycją wykonaną w 2019 roku przez naszą spółkę Hydrokom była budowa w Kraskowie nowej pompowni wody ze zbiornikiem oraz budowa sieci tranzytowej do Borkowic, wymiana sieci wodociągowej pomiędzy Kraskowem a Bogacicą, a także połączenie siecią wodociągową Czapli Wolnych i Ligoty Dolnej. Dzięki realizacji tego zadania najwyższej jakości woda jest dostarczana do około 3,5 tysiąca mieszkańców, a koszt tej inwestycji to ponad 2,5 miliona złotych. W roku 2019 otwarto oficjalnie zakłady firmy Cedrob, będącej ostatnim inwestorem na naszej podstrefie Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Inwestycyjnej Investpark w Ligocie Dolnej przy ulicy Przemysłowej. Tym samym zapełniliśmy cały teren przeznaczony pod inwestycje w tym miejscu. W sumie ulokowało się tam 6 firm, a zatrudnienie znalazły setki osób. Ale to nie koniec możliwości inwestowania w Kluczborku. Kolejnych 10 hektarów pod inwestycje przygotowaliśmy na terenie dawnego tartaku przy ulicy Wołczyńskiej. Pierwszym inwestorem na tym terenie został lokalny przedsiębiorca, który uruchomi tu produkcję cateringu dietetycznego dostarczanego do klientów z niemal całej Polski.
W poprzednim roku kontynuowaliśmy także kilka inwestycji, których zakończenie planujemy w roku 2020. Jedną z najważniejszych i najbardziej wyczekiwanych jest rewitalizacja terenów poprzemysłowych po dawnej fabryce Fampra. Dzięki dofinansowaniu w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Opolskiego miejsce to stanie się pięknym i funkcjonalnym zakątkiem naszej gminy. Już od stycznia działają w nim Zakład Aktywności Zawodowej dla Osób Niepełnosprawnych, świetlica terapeutyczno-wychowawcza Parasol 1 i Parasol 2, a już niebawem otworzymy tam kawiarnię kinową, miasteczko ruchu drogowego, miejsca do wypoczynku i rekreacji, a potem także kino letnie. Wartość całej tej inwestycji to około 10 milionów złotych. Wraz z sąsiadującym kinem Bajka, halą Osir oraz Kluczborskim Domem Kultury miejsce to będzie doskonałą bazą do aktywnego spędzania czasu. W tym roku ukończymy największą i najważniejszą jak do tej pory inwestycję w naszej gminie – obwodnicę Kluczborka. Już z końcem marca oddany do użytku zostanie ostatni odcinek tej drogi, łączący rondo w okolicach Smart z rondem na ulicy Byczyńskiej przy Galerii Miodowej. Pierwszy odcinek naszej obwodnicy budowaliśmy w latach 2007-2008, a potem sukcesywnie dobudowywaliśmy kolejne odcinki. Cała droga ma długość około 8,5 km, a koszt jej budowy to blisko 60 milionów złotych. Gmina Kluczbork podjęła się samodzielnej budowy obwodnicy, co na skalę kraju jest swego rodzaju ewenementem, choć korzystaliśmy z dofinansowań z różnych programów. Nie ulega wątpliwości, że dzięki tej inwestycji uda się wyprowadzić ruch tranzytowy z centrum miasta, a w ten sposób usprawnić komunikację oraz ograniczyć hałas i zanieczyszczenie powietrza.